Siema, siema, jestem Rajot GPLAY, to jest kolejny już 38 odcinek z naszej serii Od Farmy do Firmy sezonu drugiego. Wraz ze mną jest ponownie Marcin. Witam serdecznie.
Dzień dobry.
Dzień dobry i dzisiaj akcja, jak widzicie, kontynuacja, akcja, kontynuacja żniw. Zaraz po zakończeniu tamtego zaczynamy ten, następny, czyli tak. Proszę bardzo, zacznijmy od zestawu po mojej lewicy, czyli, no tam przeżniki to będę pomijał. Deutz-Fahr, Skrampę, siódemka, te siódemka New Holland z Żoskinką, Żoskę, czy jak tam ktoś się to nazywa. No tutaj przystawka do kukurydzy i do kajca i do Rostelmasza mamy zwykły header, także tam sobie stół załatwisz, nie? Bo dzisiaj Marcin kosi rzepak na polu numer...
Załatwię sobie, na tam wmontuję jakoś.
No, wyspawasz, nie?
Może. Tak.
<laughs> Dobra, no Marcin na 12 kosi rzepak, a ja lecę 24, czyli tutaj zaraz za szosą, jakieś 200 metrów, będę kosił sobie na ziarno, także lecimy z tematem. O Boże, prawie się <laughs> zabił. Dobra, lecimy. Także ja sobie odpalam. W ogóle tak jak było mówione wcześniej, traktorki, znaczy nie traktorki, kombajny na wypożyczeniu są jakby od sąsiada, więc wypożyczyłem też sobie przystawkę, header po prostu do kukurydzy i zobaczymy. Marcin mówi, że ponoć ziarna ma być więcej z kukurydzy niż rzepaku wyjdzie, także zobaczymy, bo jestem ja strasznie ciekaw. Także to się okaże akurat. Więc dobra, rozkładamy sobie to. Jestem mega ciekawy, jak to będzie szło, nie? Czy to wykoszę. Znaczy na odcinku mam plan to wykosić, a czy się uda całość i czy coś tam będę sobie pomagać, to już zobaczymy. Dobra. Także cóż, no dobra, ja sobie rozpoczynam już. Także przełączam się tutaj. Zobaczymy, czy będzie sypać to, nie? No powiem ci, tak nawet sypie ta kukurydza, nie?
A no. Rzepak też tak. Co ja mówię, rzepak sypie jak rzepak.
<laughs> No, tylko nie, jeszcze właśnie, to jest moje pierwsze koszenie kukurydzy w tym save'ie na ziarno, co nie? A drugi chyba będzie na kiszonkę niedługo. Także takie, no zobaczymy sobie, czy to będzie dużo. Mam plan tego jak najwięcej wykosić, co nie? I tam od razu do świń zawieźć. Ale no cóż, zobaczymy, jak to pójdzie. Ty bierzesz sobie do czwarta, tak? Czy tę siódemkę?
D4.
Do czwarta, dobra. To ja wezmę tę siódemkę z jaskinką, będę sobie podjeżdżać ewentualnie tutaj, wysypywać się. Kurczę, no powiem ci tak, jak na takim przejeździe mam tonę 700 prawie. No mam tonę 600, co nie?
To myślę, że będzie fajnie.
No.
Już się powoli robi fajnie. Nie jest źle.
Ja mam dłuższe pola, mam i tak mniej rzepaku od ciebie.
Aha, no to rzepak, nie? Wiadomo.
No.
Rzepaku nie daje do tych głupich świni. Po co to?
Ja do świń zawsze daję słonecznik zamiast rzepaku.
No, o właśnie, słonecznika się nigdy nie siałem. Trzeba będzie.
Ja do słonecznik sieję tylko po to, żeby dla świń dać.
O, widzisz, kurczę, teraz w ogóle mam taki plan na zakupy. Mianowicie, chcę sobie kupić opryskiwacz. Nie wiem, czy z tego ten samojezdny, czy ten ciągany, co nie? Myślę, że już może samojezdny zainwestować, bo on ma od razu wąskie koła, więc nie muszę się bawić z traktorami, co nie?
A no. No.
I byłoby już fajnie. No i jeszcze dodatkowo kombajn trzeba na pewno kupić. No i jakiś... A nie, myślę, kombajn do braku to się wypożyczy, nie? Raczej tak.
Raczej tak.
Nie będzie potrzebny. Sieczkarnię mamy, więc spokojnie. Co jeszcze? Pługi są duże, także też damy radę. A, i siewnik Horscha trzeba wymienić na tego Vaderstada. Na Horscha. Ten wiecie, 9-metrowy. Wtedy siew bezorkowy będzie szedł. Wielkoparu. Także fajnie. Dobra. Tak się to zamierzam na to pole numer 23, bo też jest w kukurydza, tak całkiem przypadkiem. W ogóle sobie cofnę, żeby to już wyrównać ładnie. I nie wiem, czy je może kupić, czy nie, bo już sam nie wiem. Kurczę, kiedy chcieliśmy nagrywać? <laughs>
26 posprawdzałem specjalnie.
O, matko boska, zapominam ciągle, nie? Po prostu... Aj, nic nie bardzo. No, także... Korzystając z okazji, skoro jest taka cisza, zapraszam serdecznie na fanpage'a mojego, na którym macie codzienną dawkę informacji na temat bla bla bla, wiecie, wbijajcie po prostu na face'a, lajkujcie tam coś, nie wiem, subujcie na YouTubie, i live'y myślę, że niedługo będę robić już na niedzielę, tak, w niedzielę będą live'y, i to regularnie, także myślę, że będzie fajnie, bo będę sobie robić takie live'y tak zwane, jak ja tam wymyśliłem, przed internatem, tak? Coś takiego, taka seria malutka z live'ów właśnie będzie. Kiedy na przykład, to wiecie, jadę na przykład do internatu w niedzielę o 18, czy tam 20, to na przykład 3 godzinki przed odpalę live'a, co nie? I tak live będzie trwało 2,5 godzinki, potem pół godziny się spakuje i dzida, nie? No i zobaczymy, jak to będzie szło. Nie wiem, czy to będzie dobry pomysł, ale myślę, że trochę live'ów zawsze nie zaszkodzi, nie?
A wręcz pomoże nawet.
No właśnie, troszkę słaba jakość będzie, wiadomo, bo internet nie jest jakiś zabójczy. Chyba że dla mnie. No i zobaczymy, jak to też będzie szło. Dobra, i to jest w sumie odcinek na piątek, także oglądacie go pewnie od 18, żeby mieć na cały weekend, także coś wam powiedzieć ciekawego. Spodziewajcie się czegoś ciekawego w poniedziałek, tyle wam powiem, bo mam coś w planach.
Więc myślę, że dosyć spory projekcik z farminga się szykuje. Tylko właśnie nie wiem, czy to będzie wydane, czy nic wam nie spoileruję. Oczywiście w poniedziałek się wszystkiego dowiecie o 10, także zapraszam już dzisiaj. Także tak. A co do serii z Lubelskiej, to mieliśmy nagrywać w sumie, tak sobie pomyślałem, że mieliśmy nagrywać na ten V3.1, co nie?
No.
Ale nic nie schodzi przez też to, że ja sobie zaczniemy nagrywać na 3.0, co nie?
Tak.
Potem tylko save'a tego wezmę ten ustawienie maszyn i przeciągnę je po prostu do 3.1, co nie? Później jak już wyjdzie.
Po prostu się podmieni.
No, po prostu podmienimy maszynki sobie tam, żeby były, więc nie stracimy save'a, wręcz przeciwnie, zupdate'ujemy mapę sobie. Więc tak, a co do 3.1 kiedy wyjdzie, to wszystko zależy od rolnika, kiedy on nam się uwinie z tymi błędami, bo coś tam teraz myśli nad tym, nie wiem jak to będzie, ale no dajmy chłopakowi szansę, jeśli ma być dobrze, to niech robi. I pytaliście się mnie też kiedyś, kiedy będzie V4. Więc nie wiem co powiedzieć, czy mam się wydrzeć, czy po prostu... Dobra, może inaczej powiem. Spokojnie ludzie, wszystko w swoim czasie, na razie nawet się nie zabrałem za V4, bo czekam na 3.1, więc dopiero jak wyjdzie 3.1, to zabiorę się za V4, także w wolnym czasie robię też teraz inny projekt, o którym się dowiecie właśnie w poniedziałek, także pojutrze, tak? Po pojutrze, sorry. No, bo to weekend mam zawsze wolny na nagrywanie. Znaczy weekend wolny od filmów na YouTubie, ale do nagrywania będzie. Ej kurczę, wykosiłem może z pół pola i nawet zbiornika nie mam, nie?
No.
Także szału nie mam, powiem ci.
A mnie Rajot też jeszcze zainspirował i zacząłem tworzyć własny projekt, własną mapę.
O, właśnie, także niedługo też Marcina mapa się ukaże na polskiej scenie moderskiej, więc nie wiem, czy wyda się, czy nie.
Właśnie tak. Na początku będzie tylko, tak jak mówiłem, dla znajomych, żeby potestowali, może błędy poznajdywali, nie?
No.
O tym się zastanowię.
No, także zobaczymy, wszystko zależy od Marcina. Mam nadzieję, że będzie fajnie, będzie w polskim klimacie i że będzie się dało grać. <laughs>
Ja to tylko w polskim klimacie.
No, mam nadzieję, że nie zrobisz tego błędu co ja i nie trzeba będzie potem wydawać kolejnej wersji z optymalizacją. O, no cóż, no teraz już się nauczyłem i jak coś robię, to teraz nawet tekstury przepisuję sobie od razu do folderu jednego, nie? Żeby potem nie było jakiegoś zamieszania w tych plikach, bo to wiadomo, zawsze coś wyniknie, nie tak jak trzeba.
Żeby nie było białych obiektów.
Daj spokój, chociaż ty nie denerwuj. Ja już naprawdę byłem tak zdeterminowany, że pomyślałem, koniec mapy nie będzie, nie? Poczekaj.
Idę grać w Minecrafta.
No. Aha, dobra, dobra, nic. Wywaliłem to sobie jakby tak po prostu, więc dobra. Czy jak to będzie szło? Tak, dobrze. Fajnie właśnie, że ta kukurydza rośnie zaraz tak nie, obok siebie, nie? Więc lepiej się ukosi.
To jest naprawdę dobra sprawa. O, fucking. Dobra, mam już całość nasypane. Teraz sobie tylko... O, sorry za to. Chudy mi się wyłączyły. Okej, dobra, także ja sobie biorę tę siódemkę, nie?
Tak.
Bo z tego dużo nie będzie, a z rzepaku zobaczymy, co tam mi się wysypie.
No to ja też już sporo dosyć zrobiłem, mam dopiero 8 ton.
O, no widzisz.
Bo to rzepak.
No właśnie, niestety. Nic nie poradzisz. No tak sypie, to tak sypie, no. Taka roślina, nie? Na wióry zapotrzebowanie wyskoczyło mi, super.
Mi też.
Co mi po tych wiórach. Dobra, zaraz jakąś naturkę strzelę fajną może. O, sobie tak walniemy czy coś. Czy może tak? O. Pyk, okej. Bardzo ładnie, młodzieżowo. Potem jeszcze do ciebie podjadę, tam zrobię, nie?
Dobra.
Okej, w sumie mogę sobie już odpalić. I tylko sobie to wezmę. Okej, dobra. 2 tony. Ej, sobie nie będzie tak mało tego, chociaż liczyłem, że będzie więcej. W sumie nawet nie wiem, ile by miało być tak optymalna... Optymalny ten zakres ton na tej przyczepie, nie? Zobaczymy. Jak tak jeszcze, jakbym miał dwa takie wysypanie jeszcze by miał, to byłby spoko.
O, stój.
A, dobra, spoko. W ogóle wziąłem sobie ten mniejszy header, co nie? Tam już nie chodzi o pieniądze, tylko po prostu, żeby się pobawić bardziej, bo z tego, żebym to szybko wykosił, jak potem miałbym co robić, skoro tam ten header już oddałem, więc nie bardzo bym miał zajęcie na odcinek. A tak sobie to wykoszę, zawiozę do tych nikczemnych świń. Może trochę świń właśnie sprzedam, ty, to nie jest głupi pomysł.
Ile to masz tych świń w ogóle?
Właśnie trzeba było sprawdzić.
Zaraz zobaczę.
No też sobie sprawdzę.
226.
O matko, ale czystość u nich chyba... A nie, dobrze jest, aż dziwne. No dobra, dobra. To się podjedzie tam jeszcze sprzątnie trochę u nich przy okazji. No ale to zanim się wykosi. Mówię, że ile żeśmy nagrali? 26, tak?
26 zaczęliśmy.
Czyli 11 minut odcineczka, nie jest tak źle.
No może trochę więcej, bo to już około 12 minut będzie.
Dobra, dobra. W ogóle właśnie ten mod sieczki tak bym się przydał. Myślę, no w ogóle to jest świetne, że mod sieczki nie dodaje się jakby wraz z zainstalowaną modyfikacją, tylko trzeba ją ten mod sieczki wgrać do mapy, nie?
O, no szkoda.
I to też z tym modem sieczki jest przewalone. W ogóle ten ponoć wyszła jakaś czysta mapa, co nie?
No.
Która ma w sobie automatycznie, już to czy automatycznie, od razu wgrane owiec i żyto, nie?
Jeżeli to prawda, no to całość po nogach tego człowieka, który to zrobił.
No właśnie, ale to jest prawda właśnie, tylko że jeden z właśnie z tych ludzi, co się do nas tam na tesie z Top Teamu, nie chce nam podać linku. <laughs> Ale to się jakoś wykmini. I ponoć to nie jest polska strona, więc mogę się tylko domyślać.
To ja... A, to...
No ale sport rzeczy by nie wstawili, nie?
Teraz... No raczej nie. Ty, ja słyszałeś o tym, że ma być dodatek do farminga, który ma z klasem.
Z klasem, tak. Tak jest. Niemiecka mapa, także super, znowu będziemy grać na tych kurde szwabskich terenach. Jezu, jakie... Czemu ciągle te Niemcy robią? Ja rozumiem, że to sąsiedzi są razem z tymi, z Austriakami, tak? Bo to oni tam tworzą tego całego farminga, no ale ciągle Niemcy, Niemcy, dajcie wy spokój, no. Kurczę, jak nie, Niemcy to Ameryka i tak na zmianę, nie? Raz dali, co?
To jest mapa? Mapa też do tego ma być? Czy tylko z klasami?
No tak, no bo to jest gold, nie? Dodatek gold.
Uuu, wreszcie. Ale ten to ja nie wiedziałem, że to ma być jakby to.
No i ja się na przykład nie cieszę z tego, bo kurde, wiem, że to będzie kolejny syf, nie? Oni te mapy robią, jakby mogli, jakby chcieli, nie mogli, nie?
Mogliby wreszcie dać jakąś polską mapę.
No właśnie. Oj, gdzież dadzą ci Polskę, daj spokój. Oni to... No nie, ja się nie chcę wypowiadać na ten temat po prostu. Mi żal dupy ściska, jak ja słyszę po prostu, że nie będzie, będzie jakaś niemiecka mapa. O kurde, ona da tylko dwa zbiorniki na kosze, nie? To przypał. No.
Powiem ci, że ja nie więcej na pewno.
No, także tak to jest, kurde. Gdzieś się kosi tak pomalutku.
A zwróć uwagę na to, że ja mam jeszcze mniejszy ten zbiornik.
No. <laughs> Nie wiem, to chyba więcej sobie kukurydzy jak rzepaku, nie?
Ty masz tam 10-tonowy, ten czy więcej?
Zbiornik?
Tak.
10,5, no.
Ja mam ósemkę. No, ja byś miał tak dwa razy po te 10,5 tony, no to byś miał 27 ton.
21 ton. I tak to byłoby za mało.
A ja dwa razy po 8, 16.
Oj, tam wiesz, na rzepaku mi nie zależy.
I to jeszcze...
Zrobiłem, to nasiałem tego rzepaku, żeby tam trochę było, nie? Bo to czasami się tam świnią rzuci coś takiego. A to, wiesz. Też ta kukurydza, kurczę, zrobili. Teraz trzeba ją dużo kosić, co nie? Do tych świń. Niby całkiem spoko, nie? Ale za mało nasiałem tego, tylko takie jedno pole, w sumie trzy pola, ale na kiszonkę jeszcze.
No w sumie tak jak...
Teraz wiem, że trzeba go inwestować w dużo pól, nie? I chyba sobie kupię 26 jak na prędzej. Ja już będę robić misję, a potem sobie nakupię po prostu tego, kupię sobie to pole i tam zasieję sobie tą kiszonkę, nie?
Kukurydza.
No kukurydzę na kiszonkę właśnie, o to mi chodziło.
A powiedziałeś, że zasiejesz
No wiem co powiedziałem, słyszę. <laughs> No ale ten, to właśnie chodzi. I nareszcie, że będę mógł sobie spokojnie siedzieć tam idzie, nie? Jeszcze to trójkę się kupi na pewno. No i to no planowane właśnie są pola 23, 22, 26 i trójka, nie? I na innych nie chcę pracować, bo to takie słabe są trochę te pola. No tam jeszcze może krów to 25, ale to...
Raz za daleko, a powiedzmy sobie szczerze, jak się gra na przykład u mnie na lubelskiej, to ja chcę, mieć po prostu to każde pole jak najdalej. Ja sobie wybieram najdalej, na przykład PGR-a i tam pole numer 16, nie? Czy tam 60, nie, 16 chyba, tak, to takie duże pole. To malutkie. Znaczy duże w sensie daleko, nie? O to chodzi. No i wtedy się jedzie po mapie, fajnie jest, tak dalej, się rozgląda, to jakiś klimacik.
No.
A tu się po prostu jedzie przez autostrady i się jedzie, i jedzie.
No to tak samo jak ja gram na lubelskiej. Jak najdalej, żeby były te pola.
No, to się nigdy nie bierze koło domu. No, koło domu to się ma tylko ziemniaki i tam coś, żeby to, wiesz, worki na taczkę i do domu. <laughs>
<laughs> Ewentualnie jak się już od razu dostanie, nie?
No.
Na start.
No to na start jak się ma, to się obrabia, nie? Wiadomo. I ten. Jakoś to leci. Dobra, nawet nie będę do drugiego zbiornika całego, nie? Także super. Dobra, chociaż zdążę do świń pojechać jeszcze z tym. No i szkoda, no to w sumie na kukurydzę jakoś nie chciałem to specjalnie zarabiać, bo będzie jeszcze kiszonka. Ale to właśnie nie wiem, czy też do krów by nie zacząć robić tego. Bo jeszcze będą buraki, to za buraki chyba dużo nie zarobię, nie? Czy zarobię dużo, dużo za buraki?
Buraki bardzo dużo sypią, ci powiem.
No to wiem, ale one są tanie.
Za buraki można zarobić. Jeżeli nasiejesz dużo tych buraków, nie, no to możesz ładnie zarobić.
No bo mam w sumie tylko jedno pole, nie? Ale poczekaj, buraki stoją po ile? O Boże, po 224, tak o, nie?
Po 300.
Najmniejsza, największa cena, a spada przecież teraz. I to Maplefield jeszcze, nie? Dobra, zaraz się poskłada ten kombajn. Jeszcze pojedziemy sobie wysypać to ziarno tam do tych świń. Dobra, także to się ładnie składa, sobie się złożymy header, header shoulders. Tam nie reklamuję nic, ale tak się zawsze z tego śmieję. Dobra, zostawimy sobie tutaj. Przejdziemy. Tędy można wchodzić, no. Elegancko. Dobra, i ciśniemy sobie na świnie. Mam 19 ton. 163 kg. Super. No lipy nie ma, ale jednak mogło być trochę więcej. Teraz wiem, że trzeba siać więcej pól. Zawsze w farmingu miałem tak, że bardziej rozwijałem maszyny, co nie? Niż siadłem w pola. I wiesz, nasiałem dużo rzeczy na malutkich hektarach, co nie?
No.
A miałem z tego później gówno nie plony, co nie? Tak jest.
To podobnie jak ja. Na początku. Nie, ja to robiłem trochę inaczej, nie? Teraz tutaj chciałem zrobić ten milion z tych, wiesz, z tych, Jezu, z bryłek, nie?
Bryłek. No, to samorotku właściwie, no ale dobra.
Nakupiłem sobie maszyny, nie? I dopiero jak już te maszyny nakupiłem, to najpierw te trzy pierwsze standardowe pola obrabiałem, a potem powoli, powoli na kolejne pola się kupuje.
No i tak to jest. Poczekaj, do ciebie skoczę, jeszcze zrobię miniaturkę.
Dobra.
Także sobie podlecę, może nie to wytnę czy coś. Zobaczymy. Dobra. Może dojdę ci podjechać, a masz tam dużo jeszcze?
No, 7,5 tony. To jeszcze trochę jest.
A. Dobra, to ty działaj na spokojnie, ja do ciebie postaram się wyprzedzić jakoś ciebie. A nie, to musi być nick widać, dobra. Zrobimy tak. Pyk. Dziękuję za uwagę. Dobra, jadę sobie.
Niech cię Bóg błogosławi.
No, niech się dzieci w boziach wynagrodzi za to koszenie. No. Dobra. Skręcamy sobie, jedziemy tam. Kurczę, tej kiszonki na pewno nie będzie dużo, chociaż w sumie czekaj. Ostatnio mieliśmy tylko 24, co nie? I kilka przyczep tam było, co nie?
No, sporo było przyczep nawet.
A to jeszcze mamy do koszenia teraz, wyobraź sobie, że nie 24, takie malutkie pole, tylko praktycznie dwa razy większe, bo siódemkę, co nie?
No.
Jeszcze powiększaną. I dodatkowo jeszcze dziewiątkę.
Dziewiątkę też na kiszonkę chcesz?
Tak, bo długie, wąskie, fajnie się będzie zbierać, nie?
No.
No, także zobaczymy. To jeszcze, no właśnie, to jest ta kukurydza i buraki mam na czwórce. Tak, na czwórce, dobrze. Okej, to trochę nas syfili te nasze świniaczki. Ale to nic. Aby tylko rosły. Dobra, wysypujemy, zobaczymy, jak tam u nich będzie skakać to. Gdzie to jest? O Jezu, nawet nie poczuły, że mają trochę kukurydzy, czaić? No zobacz, ile tego jest, to jest śmiech na...
Całą przyczepę wysypałeś im?
No, śmiech na sali.
<laughs>
Daj spokój.
Nie wierzę.
No trzeba będzie paszę kupować w takim razie. No, szczerze mówiąc, bardziej się opłaca kupić pasza niż kosić kukurydzę dla nich. Siać, potem wszystko to pryskać, co nie?
No, to drożej wychodzi. Z takiego ekonomicznego punktu widzenia.
No właśnie. Jeszcze nawet nie... No.
Przez jakiś czas można, ale potem to już nie.
Oj, daj ty spokój, coś ty śmiech na sali jest, kurde. Trzeba pola powiększać, nie ma opcji. Dwunastkę trochę powiększę na pewno. Co jeszcze mogę powiększyć? 23, 24 kupię może w jedno walne, takie większe. A nie, to miała być przecież łąka. Kurde. Dobra. To nie wiem co jeszcze. No czwórkę muszę. Dobra, no jeszcze kupimy inne pole, zobaczymy, jak to będzie szło. Dobra, na razie do ciebie jadę tam już tak. Także sobie tutaj gdzieś.
Zakręcę gdzieś na pobocze stanę, czy tam nawet na ten wjadę sobie na pole. Dobra. Także cóż, to w tym odcinku było na tyle, także ja wam bardzo dziękuję za to, że wpadliście na odcinek. Oczywiście zapraszam was na fanpage'a gplay, jak i fanpage'a Nowy Team.
Oczywiście.
No i cóż. Tam możecie polajkować sobie mnie i ja jestem Rajot gplay. To był kolejny odcinek, także widzimy się w następnych. Ze mną był oczywiście też Marcin, także do kolejnych odcinków, trzymajcie się, no i cześć.
Byłem ja. No cześć.